To znaczy o Koreanach, którzy tutaj w ogóle jak pójdziemy tam dalej na tamtą plażę, to zobaczycie, że oni normalnie są ubrani od, od góry do dołu, nawet chodzą w skarpetkach, nie? Żeby gdzieś tam słońce ich nie, nie złapało. Tu Marek akurat nagrywa Lizę. Tutaj jakieś karaoke mają. Te domki są do, e, do wzięcia za półtora koła do dwudziestu osób, ale nam się tego nie opłaca brać, bo będziemy tutaj tylko kilka godzin. W sumie to Marek już polatał dronem i pewnie niedługo się będziemy zwijać, bo pogoda się trochę popsuła. Ale to nie ma tego złego. Zawsze się nie trzeba chować przed słońcem. O, widzicie, tutaj jest każdy poubierany. Jeden chłopak tu w shortach chodzi, a tak to każdy ma, czy pracuje, czy przyjechał się poopalać, znaczy poopalać, po, pochillować na plaży, to i tak jest ubrany.